Hej, tu znowu ja i dzisiaj Max podejmie decyzję, czy będzie się bawił w berka, czy nie. Jak widzicie, jest zmartwiony tą sytuacją. Nie wie, co ma zrobić. Bo mu już przed filmikiem mu już to wytłumaczyłam. Totalnie mu to wytłumaczyłam. Ale Max... Max nie kuma bazy. No nie kuma. Totalnie nie wie, o co jest baza. Totalnie nie wie. On po prostu nic nie wie. On nic nie wie. On tylko się położy. I już. Berek! Nie będzie się bawił. Jasne, że nie będzie się bawił. No bo kto się by bawił w berka? Max! Kto się by bawił w berka, no? No kto? Jak nie... Jak nikt inny. Nikt inny. O nie! O nie! <laughs> O, już, już, już. Złapał mnie, tak, tak, już. Nie przesadzaj, Max, z tym łapaniem. Będzie mnie łapał teraz setno. To setna, no. Ojeju, nie, co się teraz tu robi? Ojeju, Max agresor się zrobił. Max! Max! Max, co ty wyprawiasz? Max. Będziemy tak w kółko. Sorry, że pokazuję swoje kolano, no ale Max, co on robi? Co on robi? Ojej. Sytuacja się uspokoiła. No szczęście. Jak się tak mu zrobi, to on się oswobadza. Znaczy, oswobadza. Nie wiem, jak to się... Ale robi tak, że już jest spokojny. Tak, już wszystko jest okej. Nic się nie stało. Nic, a nic. Jak widzę, to Max teraz będzie szczekał. No najlepiej. Po prostu najlepiej. Pa.